Siema, jestem Biruteqq, to jest kolejny odcinek na moim kanale, jest to 21 chyba odcinek z serii Pomiędzy Magnatami. No i rozpoczynamy dalszą część sezonu, jesteśmy oczywiście pod koniec okienka, nie wiem, czy jakieś transfery jeszcze będą, myślę, że nie, aczkolwiek zobaczymy. W każdym razie nie przedłużam, no i lecimy do FIFA. Dobrze, no i po spotkaniach ligowych przyszła pora oczywiście na Azjatycką Ligę Mistrzów, czyli mamy mecz z... Z kim to jest mecz? Z Wuhan TT, Three Towns. No dobra, ćwierćfinał, a więc no to jest nasza szansa, to jest nasza szansa, aby po prostu jeszcze powalczyć o oczywiście, Jezu, jak ten Al-Qahtani wygląda dobrze, ale ja go wypożyczę, ale on naprawdę wygląda dobrze, tylko że nie ma miejsca niestety na tych pozycjach, ale on wygląda bardzo dobrze. No i dobra, Al-Qahtani idzie do Genoi, a więc szansa w Europie. Myślę, że może być tam ważnym zawodnikiem. 60 overalla to jest już na tyle wysoka ocena, że jak najbardziej może o tym myśleć. No a nie ukrywam, że przed tym meczem no lekko się stresuję, no bo kurczę, no chcę coś wygrać. Chcę coś wygrać, a to jest ostatnia szansa, bo wątpię, że będziemy grać piąty sezon. Zawodnicy będą wypoczęci raczej. Tutaj Al-Qahtani oczywiście dogadał się z Genoą, a więc ja to oczywiście akceptuję. No i tutaj Gomez, to odrzucam. Gomez zostaje w klubie. On się fajnie rozwija, fajnie gra. Widziałem jeszcze jakąś wiadomość, że ktoś idzie za 100 baniek. No właśnie, Joško Gvardiol do Tottenhamu za 102 miliony euro. Ciekawe. Dobra, Wuhan Three Towns. No na ten mecz wyjdziemy jakim składem? Pytanie, jakim składem? Kto zagra? Bukari czy Darboe? No tutaj zagra Elneny, bo Gomez ma minus, jeśli chodzi o sharpness. A więc tu, no to tak zostanie w sumie. Co więcej, ja mogę tutaj zmienić, bo jeśli chodzi o resztę, no to powiem szczerze, że jest optymalnie, jest optymalnie. Tylko sprawdzę jedną rzecz, a mianowicie właśnie, kto grał lepiej w poprzednich spotkaniach w pre-sezonie, w początku ligi, na początku ligi, Juwara czy Bukari? Juwara, moi drodzy, w 7 meczach 4 gole i asysta, bardzo dobre statystyki. No a Bukari? No Bukari niby średnia ocena wyższa. Liczb tyle samo, jedno spotkanie mniej. Bukari jest w klubie dłużej, a więc to Bukari zagra. A więc to on zagra. No bo jest w klubie dłużej, a więc należy mu się. Tym bardziej, że statystyki praktycznie identyczne. Więc Bukari. Nie Juwara, ale Bukari. Najwyżej w rewanżu zagra Juwara i tyle. Ale w pierwszym meczu Daję szansę Bukariemu. Niech się wykaże, niech udowodni, że jest lepszy niż Juwara. No i jeżeli to udowodni, to zagra również w rewanżu. Zobaczmy, Al-Fateh versus Wuhan, Three Towns albo Wuhan, nie wiem w sumie. Lecimy, no wygrajmy to. 1-0, no i powiem wam szczerze, że na wyjeździe może być ciężko mimo wszystko. Juwara wszedł w 45 minucie, Bukari zszedł. No i Juwara zagrał troszkę lepiej. A więc Juwara zagrał w następnym meczu. Nie zrobił niczego niesamowitego, ale grał lepiej. Więc szanse dostania, tym bardziej, że zagrali tyle samo minut. Dobra, Al-Wegda. No i tutaj też w sumie trzeba będzie troszkę pozmieniać pewnie. W sumie już tutaj zagra sobie Juwara. Tu możemy dać szansę Gomezowi. No i tutaj Gomezowi. <laughs> Dobra, no i to tyle jeśli chodzi o zmiany. Gelę jeszcze póki co na ławce, ale spokojnie ja o nim pamiętam. Tak samo pamiętam o naszych młodych zawodnikach. O Ramosie powoli zapominam, ale on będzie grać. Ramos też będzie grać, to nie jest tak, że ja go olewam. On też będzie grać. Mecz z Al-Wahdą. Zobaczmy, jak nam pójdzie. Liczę na zwycięstwo, tu musi być zwycięstwo. 2-1, taki jest. Firmino i Barrow. Bardzo, bardzo fajnie. No, Firmino widzę, że się rozgościł. Strzela golem, a więc to cieszy. No i lecimy dalej. Czy teraz będzie pora na mecz? No nie, teraz jeszcze okienko transferowe się kończy, a więc u nas to w sumie nie dotyczy, bo my nic nie potrzebujemy w tym oknie. Może zimą coś podziałem, może, ale generalnie aktualnie no to nie. Widzę, Boże. Al-Kahtani wypożyczony do Genoi. Także to również mnie cieszy. Al-Shanketi oferta z Burnley, ale ja tym się nie przejmuję. No i lecimy dalej. Tak szczerze, to nie mamy kogo sprzedać, nie mamy już kogo wypożyczyć, ani kogo kupić, a więc ja po prostu skipnę sobie ten dzień, no bo nie ukrywam, że w sumie strata czasu, a więc przesymuluję sobie do września, bo i tak przez ten czas byśmy nic nie zrobili, a więc wydaje mi się, że to jest dobre rozwiązanie. To jest jeden mecz przed spotkaniem ćwierćfinałowym Ligi Mistrzów, a więc mecz z Altai teraz. Jesteśmy na drugim miejscu w tabeli, no niestety Al-Nassr ma komplet zwycięstw po trzech meczach, a więc no musimy tutaj się spiąć. Co do składu, to Elneny 75 już, no ale nic, dobra. Zagramy sobie w ten sposób. Elneny i tu Gelę, który też musi grać oczywiście, Kolej, no i co do reszty składu, no to może Giroud? To czy ja chcę ryzykować? Nie wiem, a jakbyśmy spróbowali zrobić coś takiego? Firmino da radę na skrzydle, a może właśnie Giroud, on może jeszcze da to coś i troszkę tych goli postrzela. Troszkę muszę tutaj oczywiście kombinować, żeby każdy z naszych zawodników grał. Nie chcę, żeby właśnie taki gwiazdor jak Giroud siedział na rezerwie, a więc przesymulujmy to. Al-Fateh versus Altai, no i wygrywamy 3-0. I zobaczcie, Giroud z golem, a więc jak najbardziej się spłacił. Wszedł Juwara, Andre Gomez i Favas, także fajne zmiany. Ważne, że Barrow dwa gole. No z tą opaską kapitańską radzi sobie świetnie, w ogóle nie widać presji na nim.
No i właśnie to wyróżnia dobrego kapitana i tym dobrym kapitanem jest Barrow. Teraz mecz oczywiście z naszym chińskim przeciwnikiem. Liczę tutaj oczywiście, że no przejdziemy ich, bo nie ukrywam, że nie jest jakoś mega wymagający przeciwnik. Jeszcze chciałbym zobaczyć jedną rzecz, a mianowicie jak radziły sobie arabskie zespoły. Tutaj Al Ettifaq nie wyszło z grupy. Co prawda, grupa wydaje się dosyć wymagająca, bo Melbourne City to jest okej, całkiem silny zawodnik, klub. Shanghai Port bodajże też, no a ten Ulsan Hyundai, no nie bez powodu zdobyli 14 punktów. Al-Nassr bez kompletu zwycięstw, a więc to w sumie cieszy. No a jeśli chodzi o nas, to oczywiście wyszliśmy. No i tutaj Al-Hilal ledwo, ale dali radę. A więc jako jedyny zespół zdobyliśmy komplet punktów, co cieszy, co cieszy. Mam nadzieję, że tą formę utrzymamy. Oczywiście w najbliższych spotkaniach. I teraz pytanie, co ja tutaj, czemu oni mają taki słaby sharpness? To mnie troszkę martwi. Juwara, zrobimy tak. No i wydaje mi się, że damy szansę Ramosowi. No bo mówię, nie chcę go gdzieś tam zostawić w rezerwie i w ogóle na niego nie patrzeć. Hasan mógłby zagrać w końcu, ale kurczę, no on musi wchodzić z ławki. To jest taki zawodnik, który musi wchodzić z ławki na początku. No a bot nie chce na niego stawiać. Trochę mnie to denerwuje, no ale trudno. Dobra, symuluję ten mecz, wygrajmy to i po prostu przejdźmy dalej. Remis, przechodzimy dalej. Wszedł Musab, wszedł Gelę i Fawas. Nie, Musab. Musab wszedł. Dobra, no dobra. Alkarni z golem, Barrow z golem. Przechodzimy dalej. Co prawda, to zwycięstwo w tym dwumeczu nie jest przekonujące, ale jak widzicie, Al-Nassr również troszkę się męczyło. Al-Hilal w sumie też nie było łatwo, pierwszy mecz przegrali, a więc generalnie ci przeciwnicy z reszty Azji wydają się być troszkę silniejsi niż rok temu. I to nie tylko względem nas, ale względem całej naszej arabskiej trójcy na tym etapie Ligi Mistrzów. No my jesteśmy aktualnie na drugim miejscu w tabeli, ale jeżeli wygramy, to zrównamy się punktami z Al-Nassr, a więc to jest bardzo ważne, żeby teraz wygrać, żeby no, nie odstawać im nawet na krok. A więc dobra, Elneny, tutaj Al-Sagur dostanie szansę, Gomez i co do reszty to zostawiamy jaki jest, żeby wszedł ten Hasan, to bym chciał, bo fajnie by było, jakby chłopak grał. Wiem, konkurenta ma ciężkiego, ale no kurczę, no co jakiś czas mógłby szansę dostać. Mecz z Al Ittihad, skład ich nie robi wielkiego szału. Przesymulujmy to, wygrajmy to. Wygrywamy 2-0, Bukari Barrow, wszedł Hasan, a więc bardzo fajnie. O tym mówiłem, żeby młody wchodził, dostawał szansę i tak też się dzieje. Co prawda nie zagrał spektakularnie, ale też nie zagrał źle, a więc jak na debiut, no to rozliczam go pozytywnie. No i przechodzimy już do kolejnego spotkania z Al-Kalej, bodajże? Al-Kalej. Ja widziałem coś.
Trafiamy najgorzej jak się dało. Na Al-Nassr. Już w półfinale. No i już w półfinale nasze marzenia mogą się po prostu no, zakończyć. O Jezu. Kurczę, no. Liczyłem, że może w finale dopiero na nich trafimy. No w każdym razie przynajmniej jesteśmy na pierwszym miejscu w tabeli. Ile mamy do nich? Dni w sensie? 4-5 dni. 5 dni do tego meczu, a więc nasi zawodnicy teoretycznie powinni być wypoczęci. Aczkolwiek też nie mamy pewności, więc totalnie podstawowym składem nie wyjdę. Tutaj Juwara, tutaj Darboe i zagra Gomez. I wtedy po prostu w następnym meczu zagra Elneny. Tutaj Gomez, żeby był świeży właśnie kolej. Tombakti, jak widzicie, wszedł z buta i po prostu jest taką podstawą, że nie ma jak go wygryźć. Wydaje mi się, że możemy jeszcze... Albo nie, Elneny zostanie. Ramos niech wejdzie za koleja, żeby kolej na pewno nie wszedł, żeby się nie męczył. No i tutaj zostawiamy jak jest. Liczę, że może ten Giroud wejdzie, może ten Al-Mutairi. No ale dobra, wygrajmy ten mecz, to jest bardzo słaby przeciwnik, więc no oczekuję tutaj 3 punktów, a więc zobaczmy, Al-Kalej. Wygrywamy 4-1, no i bardzo dobry, mocny wynik. Baro 2 gole Juwara, do tego Moteb, Alkarni 6-7, Firmino 7-1. Dobra. Liczy się to, że mamy 3 punkty. Być może nawet Al-Nassr też straciło punkty. To by było w sumie mega, ale to mega fajne. Trzeba to sprawdzić. No bo jest na to szansa. No nie, Al-Nassr w ogóle jeszcze spotkania nie rozegrało. A będą grać z kim? Al-Nassr będzie grać na wyjeździe z Altai. Altai jest na 13 miejscu w tabeli, a więc tutaj no nie wróżę dobrze zespołowi z białym logiem, czyli Altai. No i bardzo ważny mecz przed nami. Al-Nassr versus Al-Fateh. Po raz kolejny spotykamy się z nimi w azjatyckiej Lidze Mistrzów. I po raz kolejny mamy tę nadzieję, której nawet nie można powiedzieć, że są złudne. Naprawdę mamy szansę w meczach z Al-Nassr. Nasz skład względem poprzedniego roku polepszył się. Lepszy napastnik, skrzydłowy overallowo, podobny, jak nie lepszy nawet, nie wiem. Dalej Barrow, no tylko się rozwija, jest coraz lepszy. Tak samo Alkarni. Na pomocy Darboe coraz bardziej się rozwija. Drugi pomocnik, Elneny miał troszkę wyższy overall bodajże, ale to jest, wiecie, niezbyt mały, niezbyt duży downgrade. Boki obrony, Al-Harbi się rozwinął, Al-Shanketi troszkę też na pewno, Rine tak samo. No i Tombakti, to jest duże wzmocnienie, do tego Kolej też trochę się rozwinął o 1 lub 2, a więc skład jest mocniejszy, skład jest silniejszy. No i No musimy to wygrać, musimy to wygrać. Tutaj nie ma miejsca na juniorów. Tutaj jest miejsce tylko na podstawowych zawodników. Także przepraszam, Hasan, jednak nie, przepraszam Al-Mutairi, ale musisz pójść na rezerwę, bo to jest zbyt ważny mecz, żeby tutaj rotować. Chciałbym bardzo to wygrać, jest na to szansa. Zaczynamy na wyjeździe, nie przegrać. To jest nasz cel. Tutaj jest Ronaldo i Brozović. Tak, nie widzę żadnej gwiazdy, żadnej. A nasz skład jest coraz lepszy. A u nich Ronaldo się starzeje, Brozović się starzeje, to na pewno nie wygląda świetnie. Zobaczcie, Ronaldo nawet nie jest kapitan. Wygrajmy to, błagam. Al-Fateh versus Al-Nassr. Udało się! 3-1, teraz tylko mecz u siebie. Utrzymać to, utrzymać to, nie stracić żadnych głupich bramek i będziemy w finale Azjatyckiej Ligi Mistrzów. A tam czeka nas zdecydowanie gorszy przeciwnik niż Al-Nassr. Oczywiście to nie jest tak, że jak wygramy z Al-Nassr, już mamy pewne zwycięstwo w tych rozgrywkach, ale no naprawdę jesteśmy już tego blisko. Mega się cieszę, bo przyznam szczerze, jak miałbym obstawiać, to bym obstawił i tak Al-Nassr, ale najważniejsze jest to, że się udało. To i tylko to się liczy. No i teraz mecz z Al-Batin. No powiem wam szczerze, że po tej wygranej czuję się, jakbyśmy mieli szansę na podwójną koronę. Oczywiście potrójnej nie możemy zdobyć w tej lidze, ale na podwójną czuję, że mamy szansę. Czuję, że naprawdę mamy szansę. Jestem nastawiony optymistycznie do tych rozgrywek. No i co do tego spotkania, no to oczywiście Gomez i Gelę na obronę, drugi Gomez, no i z Al-Sagur niech sobie wejdzie na lewą obronę. Tutaj też trochę przyrotujemy, Al-Mutairi wejdzie za Juware, El Neni za Darboe, znaczy Al-Juwair za Darboe. No i dobra. Które to jest spotkanie w lidze? Siódme? Tak, siódme spotkanie w lidze. Wygrajmy to u siebie. Słaby przeciwnik, powinniśmy tutaj dać radę. No i wygrywamy 3-0, Barrow, Gelę albo Żelę i Firmino. Hasan znowu wszedł, znowu szału nie zrobił, ale grał na całkiem solidnym poziomie, więc tutaj jak najbardziej propsy dla niego. No i ja chciałbym sobie zobaczyć, jak radzą sobie nasi zawodnicy w statystykach. To mnie ciekawi, jak to aktualnie się prezentuje. A więc zobaczmy, zespół. No i tutaj tak, Jacob, a właściwie Jakob, za każdym razem mi się to myli, Rine 7,63, więcej czystych, w sensie ponad połowa spotkań to czyste konta, brawo. Tutaj rezerwy bramkarz Al-Harbi, 16 spotkań, 7,27, również dobre statystyki. Tombakti, no bardzo dobry początek, lepszy niż Gomez, lepszy niż Kolej, a więc widać tą różnicę.
No Ramos szału nie robi i dlatego nie dziwię się właśnie, że gra tak mało, no bo 6,33 no to nie jest jakiś niesamowity wynik. Al-Shanketi 6,96, bardzo dobre statystyki, co prawda gorsze niż Al-Harbi, aczkolwiek i tak solidnie. Al-Sagur również dosyć dobrze. Dlaczego nie jestem zadowolony? Nie mam pojęcia. No ale widzę, że będziemy musieli przedłużyć kontrakty zaraz. Gelę całkiem dobrze. Rotacyjny, więc on jest zadowolony z swojej roli. Dobra, Gomez w sumie to średnio. Elneny, no i mega zaczął ten sezon, nie ukrywajmy, 7,25 jak na defensywnego pomocnika, mega liczby. Darboe 6,64, lepiej niż Gomez, gorzej niż Gelę, a więc no można tego Gelę trzeba więcej stawiać. Al-Juwair 6,86, oczywiście tutaj brane pod uwagę jest jeszcze faza grupowa tego Pucharu Azji. Al-Karni, no te liczby szału nie robią. Al-Kaktani, Hasan, jak widzicie 6,25 średnia. Barrow 13 spotkań, 13 goli. No powiem wam szczerze, w 7 meczach w lidze 10 bramek. Gość jest niesamowity. Bukari 3 gole, 3 asysty. Firmino 3 gole, co prawda on nie zagrał chyba tylko dla nas. On czy też może zagrał? Nie, dobra, to tak, to są tylko spotkania dla nas, więc 3 gole szału nie robi, no ale widocznie Firmino pozwala po prostu grać Barrowowi lepiej. Do tego jeszcze Giroud 2 mecze, 2 gole, dostanie szansę chłopak, bo też fajnie gra. No i Juwara, także dobra. Podsumowane, generalnie ciężko znaleźć jakiś słaby punkt w tym składzie. No może ten Gomez nie radzi sobie tak jak powinien, ale też nie gra słabo. 6,50 to jest dobra ocena, bardzo dobra nawet, jak na defensywnego pomocnika. No i przed nami mecz z Al-Hilal, ligowy mecz z Al-Hilal. I teraz pytanie, bo zaraz potem jest mecz z Al-Nassr. Czy powinniśmy wyjść tutaj lekko rezerwowym składem? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że na ten mecz powinien wyjść Gomez, a nie Kolej. To przede wszystkim. Tutaj Al-Harbi, no i tutaj niech wyjdzie sobie Darboe. I tu bym chciał zobaczyć Hasana. Reszta bez zmian, ewentualnie nie. Niech będzie Bukari nawet. Także takim składem wychodzimy na mecz z Al-Hilal. Wydaje mi się, że powinniśmy tutaj co najmniej remis dać radę zdobyć, bo kurczę, no mam takie przeczucie, że ten remis uda się zdobyć, a więc mam nadzieję, że tak będzie. No i jest remis, 1-1. Mi ten wynik pasuje, bo widziałem, że Al-Nassr straciło punkty. Hasan 6-0. Nie. Słuchajcie, mamy dwóch Hasanów. Teraz który to który? No zarąbiście. Kto to jest Hasan drugi? Hasan z szóstką. A, to jest Tombakti, dobra. Czyli Hasan bodajże z szóstką to jest Tombakti, a Hasan z szesnastką to jest oczywiście Hasan ten junior. Dobra. Troszkę się zaciąłem, ale wiadomo o co chodzi. Mecz z Al-Nassr. No i tutaj Tutaj może być ciężko, dlatego właśnie wyszliśmy rezerwowym składem lekko na poprzedni mecz. No i tutaj Alkarni, Elneny, Kolej, no i reszta zostaje. Darboe i Al-Harbi lekko zmęczeni, ale wydaje mi się, że nie jakoś mocno, więc spokojnie dadzą sobie radę. No i trzymam kciuki za nas, trzymam kciuki, bo jeżeli teraz byśmy przegrali, to byłbym załamany. W sensie przegrali i odpadli. A więc panowie, skupcie się. Mamy 3-1 z bardzo ciężkim przeciwnikiem. Pokazaliśmy na wyjeździe, że jesteśmy od nich lepsi, a więc utrzymajmy ten stan rzeczy, nie przegrajmy. I remis. Pięknie. Ronaldo jeszcze chciał dać swojemu zespołowi jakieś nadzieje w 86 minucie, ale Juwara w 43 tak naprawdę już rozwiązał sprawę tego dwumeczu. Nawet Al-Mutairi wszedł w 84 minucie, co no myślę, że lekko zlekceważyło Al-Nassr, lekko zdenerwowało Ronaldo, że w takim meczu do składu wchodzi 17-latek, no ale ten 17-latek dał sobie radę i Al-Fateh oficjalnie w finale Azjatyckiej Ligi Mistrzów, gdzie spotkamy się z jeszcze nie wiadomo z kim, bo Al-Hilal i Daegu FC jeszcze nie rozegrali drugiego meczu, a co ciekawe, w pierwszym meczu to Daegu FC zwyciężyło, a więc no może być ciekawie, no może być naprawdę ciekawie i ja już widziałem, z kim zagramy w finale i nie jest to arabska drużyna, bo arabskie drużyny 2 z 3 odpadły w półfinale. Al-Hilal odpada z Daegu FC, a Al-Nassr odpada z nami, co kończy się oczywiście tym, że w finale zagramy z koreańską bodajże drużyną. No, może być ciekawie. 2002 rok z założenia tego klubu, dosyć młody klub, lekko ponad 20 lat, a więc czy coś to zmienia, czy coś to oznacza? Absolutnie nic, po prostu ciekawostka. Jakob Rinne po raz kolejny powołany do reprezentacji Szwecji. Cieszy, że mimo gry w przeciętnej lidze jest powoływany. No i przynajmniej mecz z Al-Adalah. No i Al-Nassr ma 2 punkty więcej, ale spotkań nie mniej. Al-Hilal i Al-Shabaab tyle samo punktów, ale Al-Hilal tyle samo spotkań co my, Al-Shabaab jedno więcej. Ale do tego meczu przejdziemy już w następnym odcinku. To by było na tyle dzisiaj. No i już niedługo czeka nas finał Azjatyckiej Ligi Mistrzów, gdzie po prostu musimy wygrać. Najlepiej, żebyśmy zakończyli tą karierę podwójną koroną i po prostu idealnie to zwieńczyli. A więc co? Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeżeli tak, no to łapeczka w górę, subskrypcja i widzimy się w następnym filmie. Siemano.